Zainwestuj w akcje spółki DoRzeczy S A.
Rozwijamy się dla Ciebie. Wesprzyj wolne słowo.
Zainwestuj w akcje spółki DoRzeczy S A.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam w kolejnym programie. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj o historii albo o polityce historycznej i jak ją przegrywamy. Zresztą o tym mówimy często, o tym dużo takiego oburzenia na przykład po tym, jak panią Engelking mianuje się na stanowisku przewodniczącej Rady Muzeum Auschwitz Birkenau. No to tak, <laughs> dobra, gryzę się w język, żeby nie powiedzieć mocno. Anna Mandrela, doktor Anna Mandrela jest moim gościem tutaj w studiu, witam serdecznie.
Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich widzów.
Będziemy właśnie o tym rozmawiać, będziemy rozmawiali przede wszystkim też o rotmistrzu Pileckim, bo dzisiaj jest rocznica jego zabicia, tak? Dobrze mówię? Czy
Tak, dwudziestego piątego maja, nie wiem, panie redaktorze, kiedy będzie nasz wywiad wyemitowany, ale dwudziestego piątego maja rocznica śmierci, no, straszliwej śmierci w wyniku mordu sądowego i dodajmy, że do dzisiaj nie wiemy tak naprawdę, gdzie komuniści rzucili jego ciało.
dwudziestego piątego maja w niedzielę.
Do dzisiaj nie zostało odnalezione bądź też zidentyfikowane.
Dobrze, to te tematy poruszymy dzisiaj tutaj w spotkaniu z panią doktor. Zanim przejdziemy do rozmowy, dziękuję, że jesteście. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania. Zapraszam do tego, by wesprzeć nasze działa, działanie tutaj, postawić nam kawę. Wszelkie linki czy wyjaśnienie jest w opisie tego materiału, do czego bardzo zachęcam i z góry dziękuję. Zacznijmy od pani profesor Barbary Engelking. Ktoś, kto dopuścił się wiele razy publicznie tych słów, które na przykład mówiły o, o tym, że Polacy umierali w trakcie drugiej wojny światowej, tak, a tak zwyczajnie, nie, nie cytuję tak dosłownie, ale a, a wiadomo, Żydzi umierali, mieli śmierć, ta, no coś, no coś, co po prostu jest szokujące i nie do tego, że jestem Polakiem, tylko po prostu gdziekolwiek by porównywać morderstwo dokonane przez Niemców podczas drugiej wojny światowej, no to po, to po prostu morderstwo, nie ma co, co mówić, tak?
Śmierć jak śmierć i metafizyka.
No to dobrze, to zacznę od tego, jak pani, która zajmuje się um, historią, prawdą historyczną, skomentuje tą nominację.
Tego właściwie można było się spodziewać i ja się domyślam, że za tą nominacją stoi ciekawa postać. Warto tutaj też w innych programach szerzej jej się przyjrzeć. To jest Ronald Lauder. Ja o nim trochę pisałam w książce Hanuka czy Krzyż. I to jest człowiek, który jest jednym z takich głównych darczyńców Muzeum Auschwitz. On też był jednym z głównych przemawiających dwudziestego siódmego stycznia, gdzie były te obchody wyzwolenia Auschwitz. No i jednocześnie on zakłada na całym świecie taką sieć szkół związanych z Chabad Lubawicz. Sam się też przyznaje do właśnie tego, a nie innego wyznania. I Jeśli się przyjrzymy właśnie tej postaci, to też zrozumiemy, dlaczego na przykład Muzeum Auschwitz wydało książkę Noc Eliego Wiesela, a nie wydało jako muzeum wielu publikacji, jeśli chodzi o relacje polskich więźniów, bo przecież nawet raporty Witolda Pileckiego były zwykle wydawane przez jakieś niezależne, niszowe wydawnictwa. Wciąż czekają na opracowanie, na wydanie. Doktor Cyra chciał to zrobić i muzeum mu nie pozwoliło. Wspomnienia doktora Deringa z Auschwitz, gdzie też jest ciekawa historia, bo on po wojnie był niesłusznie przez więźniarkę żydowskiego pochodzenia oskarżony o to, że rzekomo brał udział w tych eksperymentach niemieckich, co nie było prawdą. Więc cały czas mamy tutaj taką jedną narrację, to też widzimy chociażby jeśli chodzi o tą walkę o e, upamiętnienie polskich więźniów Auschwitz, o walkę jeśli chodzi o czternastego czerwca. E, Elie Wiesel, którego muzeum wydawało, to jest ten człowiek, który e, w książce też to opisuje, w tej książce Hanuka czy Krzyż, który e, postulował usunięcie krzyży ze żwirowiska przy Muzeum Auschwitz. Również jest związany z Chabad Lubawicz, więc tutaj mamy takie dwa ciekawe nazwiska. Jedno to Elie Wiesel, drugie to pan Ronald Lauder. Co ciekawe, też mi widzowie ostatnio mm, donieśli, tutaj mają potwierdzenie na to, że Ronald Lauder również finansował T V N, więc bardzo różne są ciekawe jego powiązania.
Mhm.
To nie są jakieś, panie redaktorze, teorie spiskowe, tylko na to wszystko mamy konkretne dokumenty. Barbara Engelking również za swoje oszczerstwa, bo tutaj była ta publikacja Engelking, Gross, Grabowski, to jest troje Polakożerców, za książkę Dalej niż noc. Oni mieli za to odpowiadać karnie, ponieważ tam e, zniesławili pana e, Malinowskiego e, o to, że on właśnie rzekomo miał też e, brać udział, czy być odpowiedzialny za te mordy dokonane na e, ludności żydowskiej, co nie było w ogóle prawdą. I nie zostali w żaden sposób, ostatecznie to śledztwo zostało umorzone, nie zostali pociągnięci do odpowiedzialności, a mimo to również z kieszeni z naszych podatków były finansowane konferencje naukowe, na przykład w Paryżu, gdzie po prostu oni sobie dalej jeździli, wykładali, mieli za to płacone, czy też za inne badania. No i tutaj teraz ta y, nominacja po prostu pokazuje, jak dalej ta antypolska narracja z naszych podatków jest forsowana od wielu lat. Właściwie nieważne, czy mamy u władzy PiS czy Platformę.
No właśnie, no jest ten problem, że w tej kwestii PiS P O jedno złoży, nie tylko w tej kwestii, wielu innych. Właśnie pani wspomniała jedną rzecz, że pewne rzeczy nie są wydawane przez Muzeum Auschwitz Birkenau. No właśnie może dlatego, że tą narrację zaburzą, że pokażą szerszą, że pokażą prawdę, bo ta prawda jest u-, u-, na całym świecie przed ludźmi po prostu ukrywana, że tylko Żydzi i, i tak dalej. Jak jeśli ja mówię moim zagranicznym kolegom, koleżankom, że K L Auschwitz to niemiecki obóz koncentracyjny, który został zbudowany dla unicestwienia narodu polskiego przez pierwsze dwa lata tam przede wszystkim mordowano polskich obywateli. To oni patrzą na mnie, jakbym, nie wiem, powiedział, że ziemia jest płaska.
Rudolf Höss, komendant Auschwitz, to są jego wspomnienia, można do tego dotrzeć. W swoich pamiętnikach napisał przed śmiercią, bo on pisał je w celi, oczekując na wyrok śmierci, napisał: najwięcej szkody wyrządziłem narodowi polskiemu. I mieliśmy również jakiś czas temu film, w ogóle oscarowy film Strefa Interesów o komendancie Auschwitz, współprodukowany przez stronę polską, więc również z naszych podatków na to poszły pieniądze, gdzie w tym filmie, jeśli mówi się o ofiarach, to tylko o ofiarach żydowskich. Polacy co prawda w tym filmie nie są, jak w niektórych innych, w złym świetle przedstawiani, nawet jest informacja, że niektórzy pomagali, że przynosili jakieś jedzenie dla więźniów, ale nie ma tam nic o polskich ofiarach. Warto tutaj podkreślić w ogóle przemilczany wątek dzieci Zamojszczyzny. Czyli Niemcy w pewnym momencie e, chcieli zlikwidować całą Zamojszczyznę, żeby to było takie dla nich miejsce dla poszerzania właśnie tej ich strefy życiowej. Niektórych wysiedlili, ale też były całe transporty, w tym transporty małych dzieci, które trafiały prosto do Auschwitz i te dzieci od razu były mordowane. Opisał to Tadeusz Pietrzykowski w swoich wspomnieniach i on po prostu był jednym z tych nielicznych więźniów, bo wszystkim Niemcy się wtedy kazali schować, który widział po prostu, jak te dzieci idą do gazu, czy też inne mordowane zaszczykiem z fenolu, jak słynne zdjęcie, słynna Czesia Kwoka, tak? Gdzie dzisiaj bardzo często, bo to jest jedno z takich no, niesamowitych zdjęć i w różnych kontekstach to zdjęcie jest publikowane i bardzo często jest to fałszowane, że tutaj chodzi o żydowską dziewczynkę, a nie o polską.
Mhm. No, czy to nie jest tak, że problem z rotmistrzem Pileckim, bo do niego przychodzimy, jest właśnie, polega na tym, że był Polakiem, polskim oficerem, a nie żydowskim.
Tu jest problem. Jeszcze, panie redaktorze, powiem o jednej rzeczy, no bo ostatnio e, słyszeliśmy, że Donald Tusk już się dogadał ze stroną e, niemiecką i że się razem rzekomo e, zgodzili, że my nie chcemy e, już tych żadnych reparacji od, od Niemców.
Roszczeń, tak, reparacyjnych.
Więc wydaje mi się, że te wszystkie narracje, które my widzimy w przestrzeni publicznej, widzimy w publikacjach, widzimy w tych filmach niestety produkowanych za nasze pieniądze, To tak naprawdę jest antypolska narracja, czyli nie mamy tam ludzi, którzy dbają o polski interes, ale ludzi, którzy po prostu dbają o to, żeby Niemcy nam tych reparacji nie wypłacili, bo żeby to zrobić, żeby do tego doszło, to nie wystarczy stworzyć raport, potrzebna jest też cała taka narracja w strefie kultury. Ankieta, która była sporządzana, pokazuje, że młodzi Niemcy, że w ogóle Niemcy cały czas uważają, że są odpowiedzialni za zbrodnie, jakie dokonali na narodzie żydowskim, ale w ogóle nie rozumieją, nie poczuwają się, że cokolwiek złego zrobili Polakom. I tutaj przechodzimy do Witolda Pileckiego. On starał się o tym informować poprzez swoje raporty, starał się o tym mówić, ale jeśli ja czasami mam okazję być w szkołach i w szkole rozmawiam z młodzieżą, pytam się ich, czy byliście już na wycieczce w Muzeum Auschwitz, oni mówią, że byli i się ich pytam, kiedy, czy wiedzą, czy dowiedzieli się, będąc z przewodnikiem, zwiedzając muzeum, kiedy, w jakim roku powstał obóz, kim byli pierwsi więźniowie, jaki był cel, to oni nic nie wiedzą, oni tylko wiedzą, że tam mordowano Żydów.
Tak, no tak to jest zrobione właśnie. To jest tak zrobione, że żeby no w Stanach Zjednoczonych w szkołach nie uczy się już o męczeństwie innych narodów w niemieckich obozach śmierci, nie tylko na terenie okupowanej Polski, w ogóle na, całej, na terenie całej trzeciej Rzeszy, czy to w Austrii, czy to w Niemczech. Mówi się tylko o męczeństwie Żydów. Po prostu nie było innych zgonów, <laughs> nie było innych, innych nacji, które ginęły w tych obozach. To jest w ogóle przerażające. Czy to właśnie jest wprowadzane poprzez tą politykę historyczną w Polsce, że Polaków też ma nie być w świadomości Polski, Pola, młodych Polaków, że takie męczeństwo było, że właśnie chcą nas przerobić na to, co mówiła pani minister edukacji narodowej. To ciężko mi przechodzi przez gardło, <laughs> że, że ona będzie miała polscy naziści, tak, że byli jacyś kosmici polscy, którzy mordowali Żydów.
Myślę, że tak. Ja też na swoim kanale już prawie rok temu recenzowałam ten podręcznik kontrowersyjny, który został w końcu zaakceptowany, żeby wejść do szkół Europa, nasza historia. I tam też wszystko idzie w takim duchu. Ale jeszcze tutaj powiedzmy o tym, no co właściwie robił nasz rząd. Nie chcę wychodzić na osobę, która wszystko krytykuje, bo zapewne też są dobre projekty, ale mieliśmy Instytut Pileckiego, który tak naprawdę teraz służy też do takiej przepychanki pomiędzy PiS-em a P O. PiS twierdzi, że to był ich dobry projekt, P O teraz ich stara się rozliczyć, widzi różne skandale finansowe wokół tego, między innymi zakupienie lokalu w Szwajcarii, którego ostatecznie nie można było wykorzystać jako muzeum i na to przetrwoniono dużo pieniędzy. A tutaj też jest jedna kwestia a propos właśnie tych szkół amerykańskich. Instytut Pileckiego niestety nie wspierał polskich badaczy, którzy badali temat Pileckiego.
Natomiast swoje środki przeznaczył na wspieranie Jacka Fairweathera, czyli amerykańskiego autora, który napisał książkę The Volunteer, Ochotnik. Miał tutaj bardzo dużo na to środków, naprawdę, bo ja, drodzy Państwo, swoje dwie książki o Pileckim to tylko wszystko było oddolnie na zrzutce dzięki Państwu. Natomiast to był człowiek, który miał całe zaplecze finansowe, miał kilka sekretarek. Zrobili mu porządne badania, więc zwłaszcza jeśli chodzi o ten wątek drugiej wojny światowej, ciekawe różne materiały opublikował. Natomiast cała książka ma taki wydźwięk, że co prawda Pilecki był w porządku, ale Polacy to antysemici. Zaczyna się książka od tego, że Polacy tam rzucają kamieniami w okna żydowskich sklepów w dwudziestoleciu międzywojennym. Potem jest, że mordowali Żydów w Powstaniu Warszawskim. I ta książka w tłumaczeniu nawet na język polski została przez Instytut Pileckiego wysłana do polonijnych szkół w Stanach Zjednoczonych. Gdy tutaj pozdrawiam pan Arkadiusz Cimoch ze z Koła Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych z Chicago się o tym dowiedział, no to zamówili moje książki Duchowość i charakter Witolda Pileckiego zamiast tamtych. I to jest tak naprawdę przykre, że z jednej strony mamy już tego Pileckiego, który dosyć jest w tej świadomości rozpromowany, ale ja tak naprawdę widzę, że jego historia wciąż jest jakoś zakłamywana, zafałszowywana. Tutaj ta książka niech będzie jednym przykładem. Film Raport Pileckiego, który się ukazał również z kieszeni polskiego podatnika. To kolejny przykład, gdyż tam również różne takie drobne fałszerstwa się pokazywały, a takie informacje, które dla mnie są kluczowe, tam w ogóle pokazane nie były.
Pani doktor, pani się zajmuje osobą rotmistrza Pileckiego i wielkie dzięki za to, ale tak słucham czasami jak w rozmowach prywatnych, czy nawet dzisiaj przed włączeniem przycisku nagrywanie, mam takie wrażenie, że właśnie, że jeszcze dużo nie wiemy, że są pewne wątki ukrywane, że nie, niektórzy, to pani słowa, nie chcą sięgać po pewne mm, czasy, czy też momenty biografii rotmistrza. Czemu tak jest?
Taka jedna ciekawa informacja, którą ja opublikowałam w swoich dwóch książkach, Kto zdradził Witolda Pileckiego i Duchowość Witolda Pileckiego, to że on w pewnym momencie w takiej jednej notatce, którą przekazał generałowi Pełczyńskiemu po wojnie, przyznał się, że tak naprawdę on już przed wojną był kapitanem, czyli przyznał się do tego, że jego działalność od początku miała już charakter wywiadowczy, kontrwywiadowczy. On już przed wojną działał w oddziale drugim Wojska Polskiego i to tłumaczy tak naprawdę jego całą misję i podczas drugiej wojny światowej i w Auschwitz jako misję kontrwywiadowczą. I w czterdziestym trzecim roku Pilecki, już będąc w organizacji Nie, oni planują, co się wydarzy, jeśli tak naprawdę Sowieci przejmą władzę w Polsce.
I dużo nam się mówi o tych żołnierzach wyklętych, którzy po wojnie przebywali w lasach, tam tworzyli leśną partyzantkę. To jest prawda, Pilecki miał również z nimi kontakt, ale mało, nawet jeśli ten temat wyklętych był modny, mówi się o tej strategii wywiadowczej, czyli o wpuszczaniu wprost swoich ludzi na wysokie funkcje, czy to w urzędach bezpieczeństwa, czy w M B P, czy nawet Pilecki miał swoich informatorów przy prezydencie Bierucie, musiał mieć w różnych ministerstwach, w szkolnictwie. I ci wszyscy informatorzy no, musieli tak działać na dwa fronty. Z jednej strony pracowali dla nowego reżimu, a z drugiej wykradali te najważniejsze dokumenty, które potem Pilecki zbierał, dokumentował i przez kurierów wysyłał to na zachód, po to tylko, żeby informować społeczeństwo o tym, co tak naprawdę dzieje się w Polsce. W ten sposób przekazał informacje o sfałszowanych wyborach, o sfałszowanych referendum. Tutaj te informacje, no głównie takim informatorem, który to dostarczał, był Wacław Alchimowicz, też taka postać przez niektórych badaczy uznawana tak naprawdę, moim zdaniem niesłusznie, jako zdrajca całej grupy, ale tak naprawdę od niego też wychodziły te informacje, jak na przykład jakie są warunki w więzieniach, jak polscy bohaterowie drugiej wojny światowej cierpią, jakie mają głodowe racje żywnościowe oraz informacje o tym, którzy funkcjonariusze M B P są najbardziej niebezpieczni. I on tutaj wprost wskazuje, że tak naprawdę kierownicze funkcje M B P obsadzają funkcjonariusze pochodzenia żydowskiego i że najbardziej niebezpieczni to Józef Różański-Goldberg, Brystygierowa, Czaplicki, więc on ich wprost wymienia i wprost opisuje te strategie i te działania, gdzie mają również one zostać wymierzone w Kościół. I w tym momencie w filmie Raport Pileckiego, tutaj te wątki, które tak skrótowo opisałam, moim zdaniem najważniejsze w tej historii, w ogóle z jakiegoś powodu się nie pojawiają. Nawet jeśli pojawia się ten Józef Różański, to nawet bez tego nazwiska Goldberg, nie mówi się, jakie pochodzenie ma ten funkcjonariusz. No i drugi, Eugeniusz Chimczak, rzeczywiście pojawia się w filmie, rzeczywiście on torturował Pileckiego, ale też w filmie nie dowiemy się, że on był z pochodzenia Ukraińcem. Więc jeśli ktoś z poza Polski ogląda ten film, a nawet Polacy, to niewiele tak naprawdę zrozumie. Nam się mówi, że to była taka po wojnie e, walka polsko-polska, że po prostu niektórzy Polacy chcieli być po tej stronie komunistycznej, inni nie.
Mhm.
Do pewnego stopnia to jest prawdą, bo wielu Polaków również zdradziło lub też ideowo przeszło na stronę komunistyczną. Ale niestety tutaj za sznurki po pierwsze po wojnie ciągnęli Sowieci, a po drugie rzeczywiście w tych strukturach było bardzo wielu Żydów, którzy już przed wojną działali w tych organizacjach komunistycznych, którzy po prostu nie czuli się Polakami i którzy bardzo łatwo na te stanowiska po wojnie weszli i nie mieli żadnych skrupułów, żeby takich polskich bohaterów jak Pilecki, czy podpułkownik Łukasz Ciepliński, czy inni wprost torturować i mordować.
No dobrze, ile, co musi się stać, żeby po pierwsze oddać całkowity hołd Pileckiemu? Bo mam wrażenie, że na przykład takie osoby jak pani walczą, piszą, szukają dalej jak największej ilości materiałów, żeby to jak najlepiej pokazać biografię rotmistrza. No ale co musi się wydarzyć w Polsce, żebyśmy pokazali prawdziwą biografię? Może nagrali prawdziwie fabularny film pokazujący tą fantastyczną historię fantastycznego człowieka, niesamowitego patrioty, no ale no przede wszystkim niesamowitego żołnierza, no bo ja pamiętam, że dawno, dawno temu słyszałem o Pileckim i pierwszą rzecz, jaką słyszałem, że nie dość, że uciekł z Auschwitz, to na ochotnika poszedł do tego Auschwitz, co dla mnie było w ogóle... Rozumiem, że się znalazł w Auschwitz, z łapanki czy coś takiej, w sensie, że przez przypadek, czy ktoś go wydał i tak dalej, ale nie. On się specjalnie dostał do tego, znaczy został złapany do tego Auschwitz i potem z niego uciekł. No to jest dla mnie coś niesamowitego. To, to Bond przy tym, przepraszam, z filmów hollywoodzkich, to pikuś.
Tak, to jest naprawdę niesamowita historia. Ja kiedyś, gdy w ogóle szukałam dokumentów dotyczących Pileckiego w Londynie, będąc w hostelu prowadzonym przez siostry zakonne, to był taki hostel dla kobiet, głównie studentek, zaproponowałam, że im po prostu zrobię dla nich prezentację po angielsku o Pileckim. I te młode dziewczyny z Japonii, z Turcji, z Wenezueli, z najróżniejszych zakątków świata, one wszystkie były zafascynowane. Na drugi dzień przy śniadaniu jeszcze mi opowiadały, że szukały w nocy jeszcze informacji i o Pileckim, i o Polsce. Więc my tak naprawdę, drodzy Państwo, nie zdajemy sobie sprawy z tego, jaki to jest dla nas towar eksportowy. Po drugie, też moja książka Duchowość i charakter Pileckiego przez jednego czytelnika została wysłana do polskiego zakonnika w Watykanie, który się zajmuje sprawami beatyfikacyjnymi. On był bardzo przychylny nawet, żeby jakoś coś w tym temacie ruszyć. No, drodzy Państwo, zachęcam, żeby w internecie znaleźć do mnie kontakt. Jeśli ktoś by się chciał jakoś bardziej w Pileckiego zaangażować, to żeby do mnie napisać, ponieważ wydaje mi się, że potrzebujemy więcej takich ludzi, którzy będą działać oddolnie. Ludziom się wydaje, że mamy te duże instytucje, Instytut Pileckiego, jakieś muzea i że one spełniają swoją rolę i stąd też wydaje mi się, że jest mniejsze zaangażowanie ludzi do takiej działalności oddolnej. Poza tym niestety te, ten film, który się ostatnio ukazał, no to trochę zepsuł ten potencjał, bo Pilecki w kilku miejscach tam jego też ten życiorys został przekłamany, nie został wręcz pokazany jako bohater. Kilka takich jest miejsc wątpliwych, co w ogóle nie ma związku z prawdą, na przykład, że się spóźnił i przez to spóźnienie jego koledzy zostają aresztowani, trafiają do Auschwitz. Takie coś nigdy nie miało miejsca. My możemy w filmie fabularnym, jakieś tam sobie drugoplanowe historie i bohaterów wymyślić, żeby było ciekawiej, ale nie mamy prawa w tych wymyślonych historiach szkalować naszego bohatera, jeśli o nim właśnie ma być mowa, a tak niestety w kilku fragmentach tego filmu się wydarzyło. A jeszcze czemu się nie mówi tej prawdy? Pilecki napisał ciekawe słowa. W ogóle ja tymi słowami zaczynam tą książkę Kto zdradził Pileckiego. Będę pisał prawdę, która na ziemi nigdy nie była popularna i teraz też taka nie jest. Zawsze zależy wszystko od koniunktury. Jakkolwiek jest z popularnością prawdy, tak już przeważnie bywa, że z biegiem czasu, gdy przemija sprawy jakiejś aktualność, gdy zanikają z niej wynikłe antagonizmy namiętności, wtedy, gdy już prawda nie zaszkodzi żadnemu z ludzi koniunktury, gdy ludzie będą mogli w stosunku do niej użyć zwrotu patrząc przez pryzmat czasu, wtedy dopiero odzyska prawda w ludzkich oczach swoją bezwzględną wartość, którą właściwie miała zawsze. Ale Pilecki został zamordowany w czterdziestym ósmym roku. Mogłoby się wydarzyć, że już nikomu ta jego prawdziwa historia nie zagraża, ale okazuje się, że tak nie jest, że nadal w wielu aspektach ta historia, a wydaje mi się, że zwłaszcza ta po czterdziestym piątym roku, niekoniecznie ta w Auschwitz, chociaż ta też, jeśli chodzi o politykę muzeum, no to cały czas jest niepoprawna politycznie, cały czas przeszkadza i dlatego my jej nie możemy w tym prawdziwym świetle do końca pokazać.
Dobrze, mam na koniec takie pytanie, pani doktor, bo czy to nie jest tak, że tak jak mówiliśmy o tej polityce środowisk żydowskich, że one wygumkowują polskie męczeństwo, że to się też dzieje, jeśli chodzi o rotmistrza?
Do...
Że, że wygumkowują jego, jego zasługi, jego heroiczne y, działanie, jeśli chodzi właśnie w kontekście Auschwitz Birkenau.
Mhm. Tutaj pan redaktor pewnie zna tą historię, ją słyszał, ja też ją słyszałam bezpośrednio od syna Pileckiego, pana Andrzeja, kilka lat temu, gdy jeszcze zaczynałam pisać pierwszą książkę, że jacyś reżyserzy, producenci filmowi z Hollywood przyszli do pana Andrzeja Pileckiego i chętnie by sobie tego Pileckiego przywłaszczyli, jeśli jego rodzina zgodziłaby się stwierdzić, że on był Żydem. Oczywiście rodzina się na to nie zgodziła. Tak więc musi on zostać siłą rzeczy jakoś wygumkowany. Pamiętam, gdy się też ukazał ten film Mistrz o bokserze z Auschwitz, Tadeuszu Pietrzykowskim. I on właściwie miał też taki potencjał, żeby pójść w świat, no ale nie został jakoś wypromowany i zaraz potem widziałam, że jakieś zagraniczne media zaczęły promować jakiś film o żydowskim bokserze z innego podobozu Auschwitz, żeby tylko nie pokazać tego bohaterstwa Polaków dokładnie.
Tak, tak. Żeby Polaka, który był opisany, który był udokumentowany, że są potwierdzone Sprawozdania naocznych świadków, jeśli chodzi o pana Pietrzykowskiego, przecież to było, to się działo i, i tak, tak to, to wyglądało. Anna Mandrela, doktor Anna Mandrela była moim Państwa gościem tutaj w studiu. Dziękuję za przybycie do studia i za rozmowę.
Serdecznie dziękuję.
Ja dziękuję Państwu za to, że jesteście. Zachęcam do szczególnie tej rozmowy dzisiaj, do subskrypcji kanału, ale do lajkowania, udostępniania, komentowania, podawania dalej. Bardzo o to proszę. To ważne rzeczy tutaj pani doktor powiedziała. Zachęcam do wsparcia kanału. Zachęcam do tego, by postawić nam kawę, byś, byśmy mogli dalej funkcjonować. W opisie tego materiału jest, jak można to zrobić. Z góry dziękuję. Do zobaczenia, do widzenia.